I już z tej strony Witiso7, a w dzisiejszym poprowadzimy, w dzisiejszym odcinku mam zamknięte drzwi, mam. Poprowadzimy sobie lokomotywę maszynista 750 ton Ty2. Lokomotywę taką nie na prąd, tylko spalinową. Zobaczcie, czekaj, bo mi się jeszcze ładuje scenariusz. Zobacz. Dobra.
Dziś poprowadzisz pociąg towarowy ciągnięty przez lokomotywę Ty2 z Sosnowca Dańdówki do
Wow, siema. O, jeszcze się mapa nie załadowała. Ty2.
Samouczek przeprowadzi cię przez obsługę parowozu. Możesz go pominąć w każdym momencie, naciskając przycisk wywołania.
Mhm.
Samouczek pokaże ci,
Czekaj, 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 bo tam mi się jeszcze mapa ładuje. Ja mam to dobra. Jeszcze mi się mapa ładuje, więc będą lagi. Na razie.
jak poruszyć pociąg i da kilka wskazówek dotyczących prowadzenia parowozu.
Dobra, dobra. Jak mi się zacina na razie to... Kompa mi wywali, nie?
Nastawnica służy do zadawania kierunku jazdy, do przodu albo w tył i jednocześnie odpowiada za regulowanie napełnienia cylindrów parą. Im wyższe napełnienie, tym większa siła pociągowa i zużycie pary, a gorsza ekonomia jazdy. Napełnienie podaje się w procentach długości skoku tłoka, na przykład dla nastawy 60% przez 60% cylinder jest zasilany parą, a przez 40% para rozpręża się i następuje wykorzystanie jej energii wewnętrznej.
Mhm.
Dla typowych parowozów nie powinno się używać napełnienia poniżej 20%.
Okej, czyli będziemy jechać na 40.
Przepustnica służy do regulacji ciśnienia w komorze suwakowej poprzez ograniczenie przepływu pary, dławienie.
Gdzie? Gdzie, gdzie, tu?
Im bardziej otwarta przepustnica, tym szerszy i mniej zaburzony przepływ pary. Podczas jazdy powinna być ona otwarta jak najszerzej, aby nie tracić energii pary pod dużym ciśnieniem. Przepustnica pozwala na powolne wpuszczanie pary przy ruszaniu, gdy pełne ciśnienie pary spowodowałoby poślizg kół przy dużym napełnieniu.
Czekajcie, ja wam to podgłośnię. Wy prawie pewnie nic nie słyszycie, cyk.
W czasie tej podróży palacz samodzielnie będzie troszczyć się o parametry pracy kotła, uzupełnianie wody i dorzucanie węgla do paleniska. Twoim zadaniem będzie skupienie się wyłącznie na prowadzeniu
parowozu.
Możesz mu przekazywać swoje Najedź myszką na manometr kotła, wodowskaz i drzwi paleniska, żeby zapoznać się z możliwymi wskazówkami.
Wy to słyszycie podwójnie, nie?
Zaciągnij hamulec pomocniczy, ciągnąc rękojeść do siebie. Przestaw kran hamulca zespolonego w pozycję jazdy lub napełniania.
Dobra.
Zwolnij hamulec pomocniczy, pchając rączkę kranu do przodu. Przestaw nastawnicę w położenie pełnego napełniania do przodu. Przed każdym ruszeniem należy tak ją ustawiać, żeby zapewnić maksymalną siłę pociągową parowozu, niezależnie od pozycji tłoków i korbowodów, które mogą znajdować się w martwym położeniu.
Jadę.
Otwórz kurki podcylindrowe, by pozbyć się wody z cylindrów.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Operuj przepustnicą tak, aby ciśnienie w komorze suwakowej nie przekraczało 12 atmosfer. Zbyt duże ciśnienie powoduje poślizg kół przy ruszaniu.
Gdzie to jest?
Zamknij kurki podcylindrowe, by oszczędzać parę i zwiększyć siłę pociągową.
Jest to. T2. Dobra. A to ma straszny RPG. Ładnie. No dobra, jedziemy.
Zmniejsz napełnienie poniżej 50%, aby przejść do zakresu normalnej pracy. Utrzymuj napełnienie w zakresie od 20% do 50%. Jeśli siła pociągowa będzie wciąż za duża, przymknij lub zamknij całkowicie przepustnicę.
Dobra.
Otwórz nieco przepustnicę. Zmniejsz zużycie pary, skręcając nastawnicę lub przepustnicę.
Dobra. Wow.
Za chwilę osiągniesz dozwoloną prędkość. Przygotuj się do przymknięcia przepustnicy.
Dobra, dobra. Ja będę gotowy. Nie no, fajne, fajne, nie? Gdzie to jest RP1?
Za chwilę osiągniesz dozwoloną prędkość. Przygotuj się do przymknięcia przepustnicy.
Jeszcze mamy trochę do 50. Ten do Sławkowa będziemy jechać. Dobra, już umiem jeździć. Pomijamy ten tutorial. Dobra. 33%. Jest git.
O, pobrało mi się Prologue, bo ja chciałem zobaczyć, jak wygląda Prologue po tym, jak dodali kilkanaście scenariuszy. Bo wtedy jak ja jeszcze na Prologue grałem, to wtedy to jakie były scenariusze? Czy wtedy to były tylko nie, dwa były. Katowice Sędziszów, czy jakoś tak? I Katowice Warszawa. Ale trzeba nastawnicę trochę. Cyk. Fajnie się jeździ, nie? Lata 80. Tak sobie jeździć. No bo ja jakbym przejechał taką trasę tutaj pasażerskim o tym, to by ludzie byli w szoku, jaki pociąg teraz jedzie, nie? Ale tutaj z tej kamery nie da się prowadzić. Nie da. Z tej. Z tej się tylko da prowadzić. Z innej się nie da. Fajnie, nie? Będzie przelocik. Odkrywca, odwiedź wszystkie stacje w grze. No dobra. Mamy już więcej niż na połowę tego. Ale myślę, że tutaj by było można zrobić teraz sweet focie. O! Nie, bo to jest słup taki. No, przeszkadza teraz. Nie, też to przeszkadza słup. Kolejny słup, nie? Teraz. Dobra, jest git. Jest. Ile my jedziemy? Bardzo mało, trzeba dodać gazu do dechy i ciśniemy. I dajemy nastawnicę na maksa. I znowu mamy ten odkrywca. 80 mamy procent już. Dawaj, pakuj mi do pieca tam.
Tam zmieniam. Nie wiem. Ciśniemy. Podjedź. Halo, ja czerwone mam. Tu się hamowuje. I tam, i ten hamulec pomocniczy. Hamujemy powolutku. Będzie tak, że my wyhamujemy, a podadzą już nam przeleci. Nie, to... Ojo! Tak. Nie, to mi wyszło. A ja kliknę w F3, to pa. Nie, to hamuję. Dobra. Sobie cisnę. Wszedłem teraz na prologuę. Zobaczcie, że tu nie ma wszystkiego. Tu mam tylko pyka pykarko i tamto. Ja zastopowałem tamten scenariusz. Mamy tu tylko dwie. Tu nie było żadnych aktualizacji. Mamy nadal białe tło. Nie mamy nic. Nie mamy tego. Czemu tu był dyżurny ruchu tutaj? To jest wieloosobowym. Tu powinien być edytor. Tu mam lokomotywny. Tutaj nie było żadnej aktualizacji samouczek i tu mamy bez samouczka. Całkowice Będzin. I szczerze, jak było z białym tłem, to lepiej wyglądało. No też to. A tu jest głupie to, bo tu nie było scenariusza i nigdy nie umiem tego przejechać. Dobra, wychodzimy. To nas teraz nie interesuje. Ciśniemy tym. Mamy już przelotnik, możemy cisnąć. Więc ciśniemy. Straszymy ludzi, pa. Tu ludzie stoją, pa, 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 pa. Pa, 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 pa tego. Pa tego. <laughs> Jak się tam przycisnął i się cofa. Pa tam tego mąko, tam w rowie. Niby tutaj śmiesznie jest, jak się jeździ.
Ale fajna, fajna ta lokomotywa. Może na następnym odcinku pojedziemy sobie tym osobowym, tym TY2. Co jest? Czemu tak lewo, prawo ten? Chodźcie tam. Naprawili to. W końcu. Widzicie, ślizgaliśmy się tak jak on mówi. Ślizgaliśmy się lewo, prawo, lewo, prawo, nie? Dobrze, że my z torów nie wypadliśmy, bo to dopiero by było. No ale dobra. Zaraz stówka będzie. A my będziemy jechać stówkę? Czy my nie damy rady? Mamy mijankę z byczkiem. Te same wagony ma. Tylko że on ma na pustaka. I tu jeszcze trochę do Sławkowa. I Sławkowa mamy. Ten pociąg się naprawdę nie rusza za szybko. Może dlatego, że ja dużo pracuję. Dobra. Ja wstaję. Co ty tutaj masz? Wow. Jak on się trzęsie, lewo, prawo, lewo, prawo. Czekaj, a to gdzie? Ja ale już mi się tak bardzo nie zacina. Jak ja mam rozruch, to się zacina. Gdzie buja, lewo, prawo, patrzcie. Lewo, prawo, lewo, prawo, nie? Fajne. Dobra, jedziemy. Tak na oko, bo ciemno, tutaj jest ten jest bardzo za jest 112%. Dużo prawo, dobra. Jeszcze 3 km przed wjazdem do Sławkowa. Dobra. Dobra. Za 2,5 km mamy zatrzymanie przed czerwonym semaforem. Dobra, dorzucaj do góry, bo 100%. Muszę już 99% zaraz. Ty, no ale to tam się zwalnia. Jedź. Jest dobra, to jest 100%, 101, 104. No aha, że to blisko idzie. Jak to naprawić? Żeby naprawdę to Jedź. Jedź. Odmówka! Odmówka nie to. Nie to. Ale dobra, ogólnie myślałem, że miałem, nie wiem, co to ogólnie. Dobra, tutaj o, tu miałem też w procesie latania, ale mi ten pociąg nie jedzie, halo. Na pełnej górze. Maniek. Maniek. Dawaj w prawo, ty, dorzuta w końcu do ziemi. Dorzuta, bo ten pociąg się nie rozpędzi. A ja chyba wiem, czemu, bo moc. Patrzcie to. Nie jeździłem już 60. Ale zwalniam. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Ja wolę to na maksa. Ale ten pociąg nadal nie jeździ. No ja nie chcę, żeby mi teraz Simraila... O. Prawie mi Simraila wywalił, no nie? Ale ta gra się tak zacina. Jest to na maksa. Ciśnij sobie tego filmu. Nie wcale to chyba tu jedzie, dobra. Dobra, jest to. Cześć. O, ale ja tak wystawiony. Podobnej długości. Ty, bo 130, dobra. Odłożył łopajka. Dobra, mi się to nie rozpędza, widzę, tak przez to takie badziewie teraz. Czy to jeździ 30 na godzinę? Nawet nie. Nawet mniej. To nawet 30 na godzinę nie jeździ, ale mamy już na mapę prawie jechać 40. No dobra, niech jej będzie. Ale zobacz, rozpędza się, rozpędza. 29, 30, 8 minut przed czasem. Czyli teraz powinniśmy być w Suwałkach. W Sławkach. Nie Suwałkach. W Sławkach, sorry.
Wyrzucę do pędzla jakieś 120%. Aha, bo ja mam chyba zepsuję. Dobra, daję dużo. Pa, już 40. Ale nam się rozpędził. Akurat teraz, przy Sławkowie. A przez połowę trasy nie jechał. To jest ten kocioł pan. Dobra, chyba trochę przyhamuję. Następnie dojedź do semaforu lądowego na końcu tego toru, aby zakończyć misję. No dobra. Ja już sobie podjeżdża. Niech tam podjeżdża. No ta gierka 1 na 1. Ja sobie zobaczę, jak to jest głośno. Nie wiem dlaczego, ale to jest takie głośne, że ja nie wiem, czy mnie będzie na filmiku słyszeć. Jeżeli nie, to po prostu tego nie wrzucę, albo wrzucę i powiem, napiszę w opisie. Sorry za słabą głośność, mnie za bardzo podgłośniłem grę. Hamujemy. No. Jestem. Tutaj kończy się misja samouczkowa. Wcześniej trwanie parowozu spalił 9,52 kg węgla. Spróbuj jeszcze, dobra jest. Zaliczyłem misję w końcu towarową. Po raz kolejny mamy jakieś zadanie zaliczone i mamy scenariusz.